Gdzieś w wielkim świecie wśród górali, gdzie wszyscy wiedzą, gdzie ich własny kąt. Z dala od gór i wielkich hali opuścił swój rodzinny dom. Wciąż w jego sercu pozostała góralska krew i w radiu łączy krzyż. Rozkochał tym społeczność całą, goszcząc górali w radiu swym. Tu jest jego miejsce, tu ma rodzinę i też drugi dom. Tu ma swych przyjaciół i pomocną dłoń. Tu jest jego miejsce, tu ma swe radio, też w nim duszę ma. Na góralską nutę co niedzielę gra. Pomimo że góral zawodu, wie doskonale, gdzie się znaleźć ma. Wciąż idzie swoją własną drogą, góralską nutę w radio gra. Nam okazuje wielkie serce i przyjaciela wszyscy widzą w nim. Dzisiaj składamy mu życzenia. Błogosław Boże wszystkie dni. Tu jest jego miejsce, tu ma rodzinę i też drugi dom. Tu ma swych przyjaciół i pomocną dłoń.
Tu jest jego miejsce. Tu ma swe radio, też w nim duszę ma. Na góralską nutę co niedzielę gra. Tu jest jego miejsce, tu ma rodzinę i też drugi dom. Tu ma swych przyjaciół i pomocną dłoń.
Natalko, dziękuję bardzo, kochanie. Thank you. Brawa, wielkie brawa dla Natalki. Dziękujemy bardzo. Taka miła niespodzianka. Pięknie. Tyle wspomnień, tyle pięknych chwil, teledyski, video. Pięknie.
Co niedzielę gra.
Dziękujemy bardzo, Natalko. Dziękujemy. Love you. Thank you. Dawaj, Michał, tutaj. Thank you so much.